Hej, cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem pan GUSTAW.pl, a to jest kolejny odcinek z gry pod tytułem Minecraft na serwerze DerpMC i dzisiaj gramy w Bedwarsy z taką ekipą, jaka jest. Tutaj Assassin, Kapi i Martynka.
Siema.
Cześć.
Tak, dzień dobry. I ogólnie chciałbym powiedzieć tyle. Tam se ktoś coś wybucha. Nie lubię tego serwera, ponieważ gdyż iż 4 tygodnie już czekam na mini ety, to jest głupie. I nie lubię tego właśnie, więc wiecie. Nie polecam serwera.
Nie walnęło.
Więc no dziękuję. No a tak naprawdę możecie wbić i napisać na czacie, żeby subskrybowali pana Gustawa. To jest najlepszy pomysł. Martynka, chodź tu. Martynka.
No idę.
I powiedz...
Jestem.
A. Powiedz, jaki byś chciała komentarz do serduszkowania.
Dobra, będę taka zła kapi cheater. <clears throat>
Okej.
Słucham.
No słuchasz, słuchasz.
Komentarz Kapi Cheater. Komentarz Kapi Cheater i przypinam wam serduszko pod komentarzem.
Uwaga, to jest nieprawda, to jest scam. Ona oszukuje, ona sama jest cheaterem, więc się wypiera.
Dobrze.
To się wytnie, Gustaw.
No, racja. Racja, nie wytnę. Dobrze, my się widzimy już na arence i no i do zobaczenia.
No dlaczego?
Dobrze, a więc jesteśmy na pierwszej arence i to będzie chyba jedyna arenka tego meczu. Assassin, gdzie ty idziesz? Wracaj tu. Wracaj tu.
On coś kombinuje, ja to wiem.
Dobrze, ogólnie ja nie idę na łóżko obudowywać, więc Martynka to
Mi tu.
Ja mogę.
jesteś ty, no.
No.
No niestety.
To inne.
Dobrze, ja wam powiem tak, ja już idę na diamenci, na diamenci. I wiecie, ja już zaraz będę miał diamenty i tutaj będzie teraz taka fajna muzyczka. Pam, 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 pararam, coś takiego.
Z windy.
Nie, nie z windy.
Czemu?
Bo nie. Z windy to będzie wtedy, kiedy nie zabiją mnie.
Co, prawa autorskie, co?
Nie, z windy nie. Nie ma z windy praw autorskich, więc wiesz. No niestety.
Skąd wiesz?
A ja się boję o to, że piękna polska społeczność zacznie zaraz coś odwalać.
<laughs> Boże.
Piękne polskie community. O, czerwony już biega po środku.
Piękna Polska. Piękna nasza Polska.
Aha.
Ty, chłop co robi, pijany jakiś.
Kto? Gdzie?
Chciałam coś powiedzieć, ale nie pamiętam.
Niebieski był na środku.
Dobra, no spoko. Ogólnie...
Ty, ej, fajne lagi.
<laughs>
Już myślałam, że powie cheater, ale dobra.
Widzisz?
No idzie żółty. O. I spadł żółty.
Aha.
No niestety, czasami tak bywa, człowiek za bardzo się upił. No nic, że spada to wiecie jak to
No.
Ty o kim mówisz?
bywa. O żółtym.
Będę się śmiała, jeżeli ty zaraz ty spadniesz.
Nie.
Nie spadnę. Dobra.
Zobaczymy.
No tak. To zobaczysz, że nie spadnę. W ogóle Kapi, gdzie ty jesteś?
Albo zginiesz.
Nie zginę! Uspokój się. Kobieto.
Jestem spokojna.
Kobieto, uspokój się. W ogóle żółci nie mają obudowanego łóżka i teraz obudują wełną tylko. Idę rozklepać żółtego.
Zginiesz, mówię ci.
To właśnie widzę. Czemu ty jesteś taki...
<laughs>
Taki to znaczy jaki?
No taki, a jaki? No taki.
Ojeju. Weźcie kupcie mnie ktoś zbroję.
Masz 10 złota.
Sam se zbieraj, chłopie.
Albo, nie wiem, kupcie miecze może! Jeju.
Ja mam.
Ojeju, ale kurde zaostrzone.
Wyłącz czat. Piękna polska społeczność zaczęła jej odwalać.
O mój Boże. O mój Boże, piękna polska społeczność. I teraz będzie zoom.
Dobra. Administracjo,
Cheater!
O, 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 o!
kresku.pl,
Mam.
kresku.pl ma haksy, lata sobie
Kresku.
Widziałeś, jaką mi strefę zrobił?
na tego. On sobie lata, jak była Kilaura, to było też. No, że skacze w miejscach.
Zaliczamy.
Zielona, a to nie pusto.
Dostaję bana.
Tak. Administracja, dziękujemy.
No. A co robiliście, że... O, kresku. O, właśnie widzę, jaka piękna kilaura.
Ty, on nie ma Kilaury, on ma tego.
Fuck! Pomocy!
Nie pamiętam, jak to się nazywało. Uciekaj.
Pomocy!
Biegnij spokojnie.
Pomogę ci, ale sama zginę.
O, kamikadze.
Zginę.
A to assassin.
Dobra. On umarł.
Jezu, ile ludzi tu jest, panie?
Gdzie? Tam? Ja widzę.
No, na emeraldach.
No to idź na tę. Chwila, muszę coś sprawdzić. To będzie takie tu, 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 tu.
Ej, no co jest nie tak? Ten Jay też ma coś nie tak z sobą.
<laughs>
Chłopa coś. Pono. Olag.
O.
Chodźcie ze mną na żółtego, bo oni tam mają tylko wełnę.
Dobra, idę. Ale zginę.
A co ty się, asasyn, tak nie odzywasz, tak cichutko siedzisz?
No właśnie.
Boisz się nas? To znaczy, nie
Nie
Idzie żółty, idzie
możesz się bać,
dziwię się.
żółty, idzie żółty.
ale... Nie możesz się bać, ale...
Martynka, weź się z nim zacznij bić.
No chyba ich łeb boli.
<laughs> Martynka!
Jaki cheater?
Martynka, bij się, ja uciekam.
Idę
I dobrze, a nie, już myślałam, że zadał. I dobrze, Gustaw. Tak trzymaj.
Chyba już wiemy, kogo zaraz wywalimy z nagrywki.
Hubcio 22, fajna kilaura, polecam.
Na pewno to nie będzie Martynka, na pewno jej nie wyrzucę.
No.
Nie, nie, nie.
Wcale, że nie. Wcale, że nie. O co ci chodzi?
A ja wcale przez przypadek jej nie wyrzucę z kanału.
Nie możesz.
Uh-uh.
O, wyciszę ją, też nie mogę, to ty ją wyrzucę.
Zabiłem Jaya! On jest jakiś...
Dobra, ja sobie idę na czerwonych, bo mnie wkurzają.
No weźcie, kupcie TNT i tam idźcie.
4 HP ma. Ojeju.
Kapi, czerwony, czerwony.
A!
I żółty! Żółty!
Mówię.
Żółty! Żółty tu i ja do nas poszedł, żółty! Asasyn.
Antyknok. Oczywiście.
Oddychaj.
Ojeju. O, już wiem, jak się będzie nazywać odcinek.
Oddychaj. <laughs>
Nie. Sami cheaterzy na tym serwerze.
No, +1.
Ja chyba ostatni raz gram na tym serwerze, tak szczerze.
To się wytnie, spokojnie.
Nie, tego nie wytnę. Wątpię, że będę cokolwiek z takich moich kwestii wycinał. Zabij go.
O!
Jeju.
To się szanuje, Gustaw, że jesteś szczery.
Aha.
<laughs> Dobra, w skrzynce macie.
Dobra, wiesz co? Ja bym poszedł na inny, na przykład serwer premium,
Nie.
Weźcie, pilnujcie, bo ja obsa zakładam.
ponieważ serwer ten, na którym gramy, to jest Derp MC, który jest dla non-premium.
Gdzie ci tują?
To jest mnóstwo cheaterów, więc wiesz.
To jest bardzo fajny serwer, niestety z cheaterami.
Moje. <clears throat> Dobra. Ogólnie ta.
Obsa mamy.
Derp to jest takie trochę mech.
<laughs> Taki mech.
No tak, nie lubię tego serwera, po prostu coś się takiego stało, że...
Gustaw, za tobą!
No to... Aaa, ginę, no. Fajnie. Dzięki, że ktoś mnie asekurował.
Kurczę! Nie umiem się klepać, za dużo grania w inną grę.
No. No niestety, czasami tak bywa.
O, dwa emeraldy dostałam.
Gustaw, jak myślisz, w jaką?
No ja wiem.
Nie wiem.
Z CS-a.
No!
<laughs>
Nie dzięki, CS nie dla mnie.
Co za głupol. Ja gram w CS-a. <laughs>
Dlatego jesteś taki, jaki jesteś.
O nie.
Czyli jestem sobą, dzięki.
Nie, <laughs> właśnie nie.
To kim jest?
Nie jestem taki naćpany jak ty przynajmniej.
No proszę.
Jest Gusławem.
Wcale, że nie. Gusław a Gustaw to dwie inne osoby.
To jego to brat. No właśnie, to jest brat bliźniak.
Kiedy przyjeżdża twój brat?
Jutro, bo... Nie, w sumie on...
No kurczę!
Nie, bo tak naprawdę to ja mam jutro jechać do Sosnowca, to nie wiem, czy on przyjedzie.
Tam, gdzie są te dobre kebaby, tam?
Tepnął się, tepnął się, tepnął się, tepnął się, typ! Tak, w Sosnowcu są najlepsze kebaby.
A, GG.
I teraz będzie chamska reklama.
No.
Ale nie wiadomo gdzie.
Plecy, plecy.
Widzę.
Ej, Cheater G właśnie został zepchnięty.
Nie? A dobra, jednak tak.
Tutaj dżdui to ja jest dziewczyna?
Idzie kolejny cheater.
Czy ty we mnie nie wierzysz, Gustaw?
Wierzę, ale...
Jaki Gusław?
Ja rozwalam cheaterów aktualnie.
Obrażam.
Chyba mamy drugą osobę, która będzie wywalona z nagrywek.
Jaka druga? Przecież sam mówiłeś, że mnie nie wywalisz, no to...
Wywalę cię.
To zostaniesz sam z asasynem.
No spoko, spoko.
No.
Dla nas to nie ma problemu. Aj!
Czuję się urażona.
I wiecie, teraz powinniście tak wyjść na chwilę z kanału, że foch.
Ja też.
Żółty do was leci.
Nie.
No ale powinniście tak zrobić, by było więcej wyświetleń.
<laughs>
Dobra,
No wiesz, mogę ci
Ale jesteście...
jednak umiem się klepać.
nabić, jeżeli takie chcesz.
Słabi jesteście. O fuck, ten Jay to trochę... No, 1 HP miał!
Powiedzcie to Gustaw.
Jednak jeszcze umiem się klepać.
Nie.
Tak.
Nie.
Ja z formy trochę wyszłam.
Bartek leci.
<laughs> Tak, to jest forma.
Dobra, zabiłem jednego typa.
Kiedy ty miałaś formę?
Wiesz co?
Pewnie nigdy.
Wtedy, kiedy wygrywałam co chwilę z Gustawem.
Cześć, Gustaw.
Wcale, że nie. Ty nigdy ze mną nie wygrałaś.
Jedno
Właśnie o to
Ucio.
pytanie.
chodzi!
<laughs>
Kiedy to było? A no tak, nigdy.
No!
Ej, już się dwie drużyny rozwaliły.
Idę na żółtych.
Musimy morskich rozwalić.
Więc ja idę na żółtych. A, idziemy na morskich.
Pomóż, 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 pomóż!
Idziesz tam, Kapi.
Dobra, mam.
Ale bym coś powiedział, ale nie mogę.
<laughs>
<laughs>
Dlaczego?
Gustaw, ty dobrze wiesz co.
Da, wiem o co chodzi.
Tylko że po rusku.
No, wiem o co chodzi.
No co dawaj po rusku, skoro nikt nie zrozumie.
Nie, po rusku też nie. YouTube zrozumie. Wystarczy, że YouTube zrozumie.
No właśnie.
I teraz takie smutny, teraz czarno-biały ekran, smutna muzyka i napis demonetyzacja.
Tak.
Morscy idą, morscy, morscy, morscy.
Spoko.
Morsy idą?
Tak, do nas.
Gdzie? Gdzie morsy?
Aqua.
Gdzie morsy idą?
A Gustaw ucieka, a na sam koniec żeśmy przegrali.
No bo dwóch.
Tak, żebym ja mógł zabrać kile.
No.
Aha, fajnie, Gustaw.
Wiecie. Na tym to polega, wy ich otłuczecie, ja ich zabiję.
Dzięki, dobra, to ludzie nie idziemy. Gustawowi pomóc.
Demonetyzacja.
Demonetyzacja.
Zaraz ci mogę odpalić.
Nie.
<laughs>
Nie chce mi się pobierać dźwięku krowy i wstawiać do odcinka. I wyciąć twój no, język.
Okej, no zaczynamy.
Nie, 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 nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Ktoś leci ze mną na aqua?
Niebiescy idą we trójkę.
Widzę właśnie. Trzeba się tam tepnąć po prostu, wiesz?
Robię ich od pleców.
Gustaw może byś nagrał z innej gry niż Minecraft.
Fuck! Idzie jeden do nas.
Nie idzie.
O.
Nie, nie nagrywam innego filmiku niż Minecraft.
No i...
Widzę, że idzie.
Głupi haker!
A ja idę do morskiego.
Administracja, jeżeli coś z tym nie zrobisz, to głupi serwer.
Spoko.
Gustaw, dawaj my dwóch wbijamy się na nich.
No właśnie ja do nich wbijam.
Ja u nich jestem.
Mędrzec.
To ja tam wbiję i zrobię z asasynem rozpier...
Dziel?
Dziel.
Tak?
Licz.
<laughs>
A ty tam wbijesz i rozwalisz łóżko. Co ty na to?
Sama spadłam!
Chciałoby się.
O mój Boże.
Jednego zepchnęłam.
Przecież oni nie mają łóżka obudowanego w ogóle.
Chciałoby się, co nie? No kurde, oni mają otwarte łóżko, szybko!
Nie piszcz tak.
Weź się nie odzywaj, bo zaraz wyleci z nagrywek.
No bo prawie wygraliśmy. No właśnie.
<laughs>
Grożę, terroryzuję moich przyjaciół. Zobacz.
<laughs>
Gustaw, ale nie...
Czuję się opluta w tej chwili.
Jak Gustaw terroryzuje swoich przyjaciół.
No i dobrze, o to chodziło.
Ty jesteś ostatnią osobą, żeby na taki temat rozmawiać, więc cicho bądź.
Już, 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 już.
No już, już, już.
Kurde, kolejny.
Uspokoiłeś się? Już, już.
Już, już.
Już wziąłeś tą melisę?
Idę rozwalić! <laughs> No nie, nie mają odkrytego łóżka.
A co oni tam mają?
Endstone i drewno.
Spoko, to już tam lecę.
Okej.
Dawaj, nubie kapi.
<laughs>
Dobra!
Mamy ich.
Łóżko poszło.
Dobra.
Jeden poszedł na diamenty.
Zabiję.
Ja jednego zabijam.
Aha, zepsułem.
Czy oni was wszyscy zabili?
Ale ja zabiłem jednego i Martynka jednego.
Okej.
Szkoda, że to była Martynka.
Zostało jeszcze dwóch. I będzie pierwszy odcinek, w którym cokolwiek zrobiliśmy.
Dzięki, Kapi, dzięki. Brawo.
Jeden? Fuck, drugi mnie zabił.
Głupi stream.
Mamy.
Ja tam idę, więc...
Rafatus. Serio, Rafatus.
I tutaj będzie teraz taka dramatyczna muzyka.
Boże.
Turu, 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 turu.
Dobra, GG.
No.
GG to on na...
No nie!
<laughs>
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 Fajne GG.
Teraz powinna być ta smutna muzyka, Gustaw.
Gzy, gzy. O nie. No będzie prawdopodobnie ta muzyka i ciemny ekran. I spowolnione.
Ja na całym odcinku bym to zrobił.
No, jeszcze ten smutny nick, o
Tun, tun, tun,
Jo, jak
nie.
tun, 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 tun.
on jest taki odpalony, że to jest śmieszne.
No bo to Rafatus.
No właśnie o to chodzi, Kapi.
Fuck, zabił nas dwóch!
Ja go zgłaszam.
Spoko.
Assassin go goni, ten ucieka, no.
Assassin, nie zabijaj go, błagam, ja muszę mieć final killa. I będzie pentakill.
Zgłosiłem.
Będzie triple kill.
Ej, gdzie on jest?
Triple kill na minusie zawsze extra.
Gdzie on polas?
Gustaw, on poleciał do nas, jakbyś wiedział.
Ja jestem.
Nie poleciał do nas. Ja wiem, gdzie on jest.
Dobra, poleciał.
U czerwonych. U czerwonych jest.
Ano. Idzie. Ej!
Oh fuck.
Administracja. Podpowiadanie, halo.
Kurde, zabił, miał 1 HP! Zabij go! Dobra, koniec gry.
Yeah.
GG!
Pierwsze miejsce!
Ja!
Pierwszy zabójca, najlepiej! To ja rozumiem.
Koniec odcinka.
Może to nie jest aż taki zły odcinek. Może to nie jest tak zły serwer, jak myślałem. Akurat.
<laughs>
Jak jestem pierwszym zabójcą, to może być. Dobra, ogólnie to był odcinek z Bedwarsów z ekipą taką, jaką widzicie tutaj z tyłu. Więc wiecie. Zapraszam bardzo serdecznie do kogo na kanał? Do Martynki, do Asasyna i Kapity masz kanał?
Nie, do mnie nie, bo ja zapomniałam hasła do swojego.
<laughs>
Zepsułaś! Zepsułaś, dobra, never mind. Kapi, powiedz mi jeszcze szybko, czy byś chciał jakiś komentarz do serduszkowania, żeby sprawdzić, czy wszyscy oglądali do końca.
Martynka kłamie.
Martynka, komentarz Martynka kłamie i zostawiam wam serduszko pod komentarzem, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie, doceniajcie.
No!
Ja byłem Gustaw, wy byliście wy i to był odcinek z Bedwarsów w Minecrafcie.
Dużo upewnienia.
Dziękuję, na razie i cześć. Cześć!
Hejo.
No, nie wszyscy. Jeszcze raz, cześć!
Hej!
Cześć!
Hej!
No, no.